Witam Was, drodzy widzowie. Znajdujemy się na mapie Prochorówka i jedziemy tym bardzo dziwnym pojazdem. Jest to francuski niszczyciel piątego poziomu Somua 35CA. Naprawdę niecodzienny wygląd. On jakichś super parametrów nie ma, ale stwierdziłem, że będę robił linię do Fosza 155. No i coś takiego <laughs> trzeba przeżyć. Pojazd posiada mało życia, bo 430. Ja tutaj mam podstawowe działo, które bije 150 na zwykłych pociskach i ma na zwykłych penetracji 171, na goldzie 239. To jest już całkiem niezła penetracja. Bazowo czas przeładowania działa 5,40. Ja wrzuciłem dosyłacz i udało mi się tutaj osiągnąć prawie 1900 DPM-a, co uważam jest niezłym wynikiem. Kadłub wygląda na bardzo pancerny, ale niestety aż tak dobrze nie jest. I bach! Pierwsze obrażenie weszło, a jeszcze nie dojechałem, ponieważ ta maszyna jest cholernie wolna. Dodatkowo jeszcze, nie wiem, no możecie napisać w komentarzach, jak ktoś tym grał, że ona dużo bardziej wychyla działo w prawo niż w lewo. Serio, zacząłem na to zwracać uwagę i na pewno lepiej się tak wychylać, żeby tym działem patrzeć w prawo. Na przykład, no tutaj akurat nie mam takiego miasta, czy jakichś takich winkli, żeby sobie tak zza winkla wyjechać, wychylać działem, ale myślę, że miałoby to sens. Jeszcze o tutaj, może zaraz zobaczycie, w lewo to wcale jakoś fajnie się nie skręca. Pojazd ma przedziwny wygląd. Będę jeszcze pokazywał to w dalszej części rozgrywki. No i tak jak mówię, trzeba go przeżyć. Celność jest podstawowa 0,36. Ja z tego też trochę zszedłem. Mam tutaj lornetę, dosyłacz. Chyba wentylację trzecią. Widzicie, też nie jest to jakieś super celne działo, ale na tych piątych tierach robi robotę. Tutaj mamy na pewno trochę łatwiej, ponieważ gramy sobie piątki na czwórki. Poza tym na szczęście znalazł się ktoś odważny, kto pojechał do przodu podspotować. Nie był to czołg lekki.
Ani średni, tak naprawdę ten BDR to czołg ciężki. Ale przynajmniej coś się ruszyło, bo ja bardzo nie lubię, jak tutaj stoją wszyscy w krzaku, nikt nie spotuje i tak dalej. Stwierdziłem, że pojadę sobie bardziej środkiem, ponieważ bałem się, że nikt nie będzie ściągał tego kapa, którego oni robią. I udało mi się wykryć T28. I udało mi się odbić jedno obrażenia od niego. Ale M10 RBFM mnie ostro ukarał, tak? 244 weszło. I połowy życia nie ma, to trzeba... Widzicie, jaki ten czołg jest dziwny, taki, nie wiem, jak wydrążona jakaś taka skorupa. Od góry nie ma nic. Z przodu jest niby pancerny, ale bez przesady oczywiście. No i czekamy, czekamy. Brzoza nas chroni. Nie chcę też tak jak <laughs> mam to w zwyczaju jechać. O! Jest! Proszę, proszę. Jest klient, jest usługa, jest popyt, jest podaż. Wyspotowali go. Nie chcę tak jak zwykle jechać w husarii do przodu tutaj urządzać. Raz, że no cóż, mam już tylko połowę życia mniej więcej, a dwa, że jak tak sobie optymistycznie hura jadę do przodu, to często od razu ginę albo za szybko, więc myślę, kurczę, jak już jakoś tak idzie nawet nieźle, to postaram się zagrać rozważniej, co mi się nie zdarza za często, bo jednak lubię jechać do przodu. Dlatego między innymi robię linię do EBR-a, czyli kołowca. A tutaj od krzaczka do krzaczka ktoś mnie wyspotował. Ja się tutaj zestresowałem troszkę, że zaraz dostanę łupnia. I patrzcie, dopiero teraz grilla zobaczyłem. No to strzelamy. Ciach, bach. No niestety ktoś mi już tutaj te obrażenia zajumał i fraga.
No gdybym miał więcej szczęścia, miałbym więcej fragów w tej bitwie. Ale i tak jest już nieźle, bo 1000 obrażeń jak na takie coś, takie cudo. Ci tutaj, kto pierwszy, ten lepszy. Nie, ja jadę pierwszy, ja jadę pierwszy. Jeden i drugi, bomby dostali, ten się w sweter zaplątał. <laughs> Dobra. No i co? No i pstrony, chciałoby się wyjechać, ale oczywiście no rozważniej miałem grać, więc tak średnio, nie? Tak myślę, tam jest KV 1 SA. Jakby tak boczkiem tutaj, boczkiem się obrócić, jeszcze działo wychylić, tam go ostro leją. No i już tutaj misterny plan poszedł gdzieś, bo mi go zdjęli, ale jest sztuk 3G. No i odsłaniam się i ciach, nie ma. To trzeba przed nim strzelić, trochę przed nim. Ciach, nie ma, kalafior, do 3 razy sztuka, może jeszcze jeden raz. Jest, ale mu gąsienica spadła. No i zabrakło trochę szczęścia, trochę obrażeń, ale jest pięknie, dobity. Także jedziemy. 12-7, mamy przewagę, polowanie na czarownicę trwa. Mnie najbardziej intryguje wygląd tego czołgu. O, KV1 dostał. Ja jeszcze tutaj przerzuciłem się na Golda, na tą KW1. Pięknie. I 2000 obrażeń prawie zrobionych. Bitwa naprawdę udana, czyli jednak ta rozwaga, nie jechanie tak do przodu ostro, opłaciła się. Tutaj mnie ktoś zobaczył, to ja też tutaj do krzaka. Jeszcze się bałem, że może ktoś z lewej strony, bo mi tam ktoś znaczek puścił. No zostało Su-85 i M8A1. A Su-85, jak mnie pamięć nie myli, to jest też niszczyciel. Chyba. A może się mylę? Nie, nie znam tych czołgów wszystkich na pamięć. Su-100Y to był niszczyciel i Su-100. To nie będzie niszczyciel chyba.
O, jakie małe kwadratowe pudełko do zapałek. Jakie fajne. Jakie fajne pudełeczko do zapałek. Jest zgaszone. O, dostałem. Nie, jednak niszczyciel. No, za 164. Jeszcze chciałem się wychylić. Zaryzykować, ale jest pięknie. I 2129 obrażeń, albo trochę więcej. MK wbita zupełnie przypadkiem, bo nie spodziewałem się tego. No, także naprawdę fajnie. A jak bitwa się podobała, to daj znać w komentarzu, daj łapkę w górę, daj suba. A jak ktoś już ogląda Venix Games, to bardzo mi miło. A jak nie subskrybujecie, to co wam szkodzi? Ponieważ widziałem jakąś taką statystykę, że ponad połowa chyba nie subskrybuje mojego kanału, a może nawet więcej osób, 70%. To byłoby miło, ponieważ chciałbym dobić te 500 subskrypcji, o ile się da. No, samych udanych bitewek życzę. Trzymaj się, cześć.